I jeszcze coś. Bo ostatnio ktoś mnie prosił, żeby wymienić tylko górny, dolny zostawić, czy odwrotnie, no różnie. Słuchajcie, nie ma tylko górny, bo to jest jeden element w całości. To nie jest nigdzie dzielone, to jest jeden element w całości. Czyli światłowód jest jeden, nie dwa. Światłowód jest jeden, a są dwa źródła światła. Tutaj w górnym narożniku i tutaj w dolnym narożniku. Stąd ten dolny, on świeci dużo mocniej niż ten górny na przykład, bo tutaj światło ma tam raptem 20 cm do przebycia. Za to tutaj ten górny no leci tam z 35-40 cm. Ten odcinek jest wiecie, dużo dalej tutaj jest. A z każdym centymetrem to światło troszeczkę traci na jakości.